Sytuacja na rynkach globalnych powoduje, że złoto zaczyna znów słabnąć. Mamy powrót obaw co do globalnej recesji. Widzimy niepokojące rzeczy w Chinach. Pandemia COVID nabiera tempa, co może znów zwiastować dłuższe lockdowny i przestoje w chińskich fabrykach. A jeżeli przestoje, to znów kłania się wątek problemów z łańcuchami dostaw, czyli czynnik, który wcześniej podbijał globalną inflację. I wydawało się, że po tych danych z U S A, które były ostatnio nieco niższe, też dzisiaj niższe dane o inflacji producenckiej w Niemczech, że to może powodować, że banki centralne zaczną tutaj szukać jakiegoś powodu do zatrzymania podwyżek stóp procentowych, to teraz to się okazuje, że to może być ciężkie, więc perspektywa recesji w Azji plus działania banków centralnych na świecie mogą sprawić, że ta recesja się rozleje na, na cały świat w przyszłym roku i tego rynki się teraz obawiają. Czyli mamy powrót do trybu risk off, ucieczki od, od ryzyka, to się przekłada właśnie na naszego złotego. Dolar kosztuje już cztery złote i sześćdziesiąt groszy, to jest dziesięć groszy od dołka z zeszłego tygodnia. I powrót w okolice, które były we wtorek, kiedy mieliśmy informację o rakiecie, która się pojawiła na polskim terytorium. Z kolei, do, z kolei euro złoty w tym momencie powyżej cztery siedemdziesiąt i tutaj mam wrażenie, że kolejne dni przyniosą dalsze osłabienie się polskiej waluty, też z tego powodu, że ten tydzień jest de facto krótszy. Mamy święto Dziękczynienia w U S A w czwartek i dla rynków finansowych to oznacza, że czwartek i piątek będą okresami takimi nudniejszymi, kiedy nie będzie kompasu właśnie w postaci tutaj danych czy informacji od inwestorów z U S A. Więc złoty słabnie, rynki się boją recesji i tak to wygląda na ten moment.